No, zaraz.
Halo.
No halo.
No co tam?
No on mówi, że masz przeprosić, bo inaczej z tego będziesz miał całego maila w tych gówien, jakichś gejach porno.
No, to przepraszam was, chłopaki, ale no, no sorry, no ale
No ale ten, ale za co ty przepraszasz?
nie wiem, co mam powiedzieć. No, prze- powiedzieli, że mam przeprosić.
No to przeproś nas.
No to przepraszam was, chłopaki.
Nie będziesz już tak więcej robić.
No nie.
No dobra.
Błagam was, tylko nie chcę stracić maila.
On, on tam, no bo możesz też stracić przez to maila, a on tam mówi, żebyś jeszcze nie skamował ludzi.
No ale ja nie skamuję, no serio. Mówię ci, że ja ogarniam to.
A no bo on nie ma, nie ma potwierdzenia to, że skamujesz ludzi, więc jak on się dowie, to cały maila coś całego wyspami.
Nie, dobra, nie będę nic robił, okej?
No to jak przeprosiłeś, to mu to powiem.
Okej, no, to siema.
Siema.